Cześć, witajcie ponownie na naszym kanale. Zwróciliście mi ostatnio uwagę na to, w jaki sposób się witam, a dokładniej na to, że mówię witajcie na naszym kanale. I mówicie mi, dlaczego mówię na naszym, jeżeli jestem tutaj sam. Z jednego prostego powodu. Dlatego, że ten kanał tak naprawdę jest tak samo mój, jak i wasz. Ponieważ wszystkie te filmiki, które nagrywam, nagrywam dla was. Gdyby nie było was, ciebie i każdego jedynego odbiorcy tego kanału, to tego kanału po prostu by nie było. Ja tego nie nagrywam dla siebie, ponieważ tak naprawdę ja wszystko to, co nagrywam, wiem. Tam, gdzie nagrywam, byłem, wszystko widziałem, więc ja to nagrywam po prostu dla was. Dlatego mówię witajcie na naszym kanale, ponieważ bez was nie byłoby tego kanału. I to jest szybkie wyjaśnienie tego, dlaczego mówię witajcie na naszym kanale. Więc lecimy dalej do tematu tego filmiku. W tym filmie chciałbym Wam pokazać taki krótki flash składania rozdzielnicy, w którym będzie zastosowana automatyka domowa. Na początku taki bardzo króciutki flash w przyspieszonym tempie, kawałeczek mojej pracy, a później sobie popatrzymy na rozdzielnicę i omówię, co tam się w środku dzieje i co jeszcze tam będzie zamontowane. No to lecimy. No to lecimy z krótkim spojrzeniem na rozdzielnicę. Rozdzielnica ogólnie składa się z dwóch mniejszych rozdzielnic modułowych. Na dole znajduje się część związana z zabezpieczeniami nadwymiarowo-prądowymi, z wszystkimi zabezpieczeniami, jeżeli chodzi o napięcie, a u góry będzie wrzucona automatyka domowa. Jak widzicie, już żyły zostały powprowadzone mniej więcej w miejsca, gdzie automatyka będzie wrzucona, a na dole częściowo zostały już poobszywane wszystkie aparaty, a tak naprawdę po prostu zostały pochowane wszystkie przewody do rozdzielnicy, żeby nie wystawały na zewnątrz i żeby można było spokojnie zatynkować wszystkie ściany.
U góry oczywiście zostanie wrzucona automatyka, tak jak wspomniałem. Będzie sterowanie oświetleniem, roletami, ogrzewaniem, taka totalna podstawa. Rozdzielnica, która tutaj została zamontowana, tak naprawdę jest to pierwszy raz, kiedy ją stosuję. Bardzo fajny patent. Jest to pierwszy raz, kiedy obszywam taką rozdzielnicę i muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, ale o tym powiem później. Na dole znajduje się rozłącznik główny, kontrolki faz, SPD, blok rozdzielczy, różnicówki, no i oczywiście zabezpieczenia nadmiarowo prądowe i przy każdej różnicówce, czyli wyłączniku różnicowo-prądowym oczywiście blok, tor wspólny, do którego podłączone są wszystkie przewody neutralne. Jak możecie zauważyć, bardzo fajny patent tej rozdzielnicy jest taki, że są już koryta grzebieniowe, do których można wprowadzać przewody. Nie trzeba się niczym martwić. To już wszystko przychodzi gotowe do Was, montujecie tylko rozdzielnicę, wrzucacie aparaty, a dodatkowo po prawej lub lewej stronie możecie sobie wrzucić takie przepustnice kablowe, gdzie schowacie wszystkie nadmiary przewodów, wszystkie przewody, które schodzą z budynku. Na górze, tak jak wspomniałem, będzie automatyka domowa i pewnie z tego nagram jakiś fajny filmik, w jaki sposób to zamontować, ale tak przewiduję, że to będzie gdzieś około za miesiąc, 2 miesiące dopiero, więc niestety jeszcze trochę musicie poczekać. A w taki sposób prezentuje się już zamknięta rozdzielnica. Jak widzicie, każda szafka jest osobno zamykana, przepustnica kablowa też jest osobno zamykana. Jedna przepustnica jeszcze nie jest zamknięta, ponieważ wychodzi mi tam arot z zasilaniem głównym, to będzie ogarnięte następnym razem. Jak widzicie, ta szafka jest zamontowana, można powiedzieć, podtynkowo. Tak naprawdę przeznaczenie tego jest natynkowe, ale tutaj osoba, której pomagałem przy składaniu tej rozdzielnicy, zamontowała ją podtynkowo i fajnie to wyszło. Bardzo fajny patent. Jak widzicie, jeszcze to nie jest skończone, jeszcze nie ma maskownic, nie ma zaślepek na koryta, ale spokojnie, to wszystko będzie ogarnięte. Dajcie mi tylko znać, czy takie filmy Wam się podobają, czy chcielibyście filmik, tak jak wspomniałem, z obszywania automatyki domowej, która będzie gdzieś za około miesiąc lub dwa. Myślę, że może z tego powstać fajny materiał, więc dajcie mi znać w komentarzu, czy takie filmiki Wam się podobają, czy nie, czy chcecie takie filmiki z składania rozdzielnicy. Jeżeli filmik się podobał, łapa w górę, komentarz, subskrypcja i do zobaczenia w następnym odcinku.